Okej, siadam i jestem. <laughs> Witajcie na moim kanale. I dzisiaj em, chciałabym Wam powiedzieć pięć ciekawostek z życia w Niemczech. I em, będzie kilka takich filmów na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy. Postanowiłam zrobić kilka krótszych, bo <laughs> jak nagrywałam taki próbny film, okazało się, że tyle gadam po prostu, że piętnaście minut to byłoby mało. Także dzisiaj będzie pięć takich ciekawostek, a film o osobach starszych to będzie też wkrótce. Robi się, <laughs> że tak powiem. I tak, pierwsza ciekawostka. E, w Niemczech nie ma koszy na śmieci. I tak, nie chodzi o to, że ich zupełnie nie ma, ale jest ich zdecydowanie mniej. I tak na przykład u mnie em, jest w centrum miasta kilka, a mm, poza tym jeszcze na takich większych przystankach autobusowych. I tak, to było dla mnie trudno się przyzwyczaić. Przez pierwszy rok mieszkania tutaj e, moja torebka była zazwyczaj wypchana chusteczkami zużytymi, jakimiś tam papierami, bo <laughs> w Polsce byłam przyzwyczajona, że co kilkanaście metrów, kilkadziesiąt jest ten kosz i można sobie wyrzucić, a tutaj nie. E, druga ciekawostka. Em, w szkole, w pierwszej klasie e, mówi się do pani na ty. I e, tak na przykład robisz jakieś zadanie i wołasz, chodź tutaj na chwilę, nie rozumiem tego. I do pani po prostu chodź albo przyjdź, proszę i y, tak. Może nie ma nic w tym dziwnego, chociaż dla mnie jest, <laughs> ale w drugiej klasie trzeba już mówić do pani per ty. Y, per ty, per ty się mówi w pierwszej, tak? Y, per pani, także w pierwszej można sobie na ty pozwolić, a w drugiej na pani. Moim zdaniem jest to trochę dziwne, może w innych landach jest inaczej. Ja mieszkam w landzie Sachsen i tutaj tak jest. Dokładnie. E, trzecia rzecz to jest taka, że do galerii można wchodzić ze swoimi pupilami, to znaczy z psami. I em, nikt się nie dziwi tam, że wiecie, prowadzicie sobie na smyczy swojego pieska. Wręcz przeciwnie, są miejsca wyznaczone, gdzie pies może się napić wody, czy zjeść jakieś tam jedzonko psie w misce i no ja nie zauważyłam nigdy, żeby pies coś tam brzydkiego zrobił, że tak powiem, nieprzyjemnego w galerii i właściciele chodzą i mi się wydaje to lepsze, bo można sobie wziąć swojego pupila, tak, ze sobą i po prostu w galerii jest dosyć też chłodno, jak jest upał na, na zewnątrz, to nie musi ten pies czekać e, przed galerią. Tak. Następna rzecz to jest e, taka, że tutaj do wszystkiego wzywa się specjalistę i na przykład zepsuje ci się kran, cieknie, albo okno ci się nie domyka i coś takiego, to zazwyczaj się dzwoni po, po specjalistę. Jest to tak zrobione, Em, dlatego też, że tutaj jak wynajmujecie mieszkanie, to, e, płacicie wynajem i jakieś tam koszty użytkowania i jeżeli po prostu coś się Wam zepsuje, to to jest wszystko wliczone w, te, w, ten, w tę cenę. Na przykład, e, jakieś okno się nie domyka. My mieliśmy taką sytuację, to dzwo-, za, trzeba zadzwonić do, em, tego wynajmującego i po prostu on ci przyśle kogoś tutaj do naprawy i nie musisz za to nic płacić, bo co miesiąc płacisz, tak? To jest dobre. O, świnka się wystraszyła, <laughs> moje świnki. E, I ostatnia rzecz, e, piąta, <laughs> jest trochę śmieszna. Em, mianowicie, ojej, dzika świnia. O golasach to będzie taka piąta rzecz, taka ciekawostka. A ta rzecz przydarzyła mi się w Polsce jeszcze i, e, tak może opowiem pokrótce. Było to tak, że byliśmy nad morzem w takim hotelu i tam korzystałam z basenu z moją córką i w tym hotelu też było zakwaterowanych mnóstwo takich starszych małżeństw i w ogóle osób starszych właśnie z Niemiec i one tam spędzały swój urlop i mm, tam też korzystały oczywiście te panie, bo akurat o pani mowa, z basenu i kiedy my już tam z córką wyszłyśmy, pod prysznic poszłyśmy i w tych kostiumach się tam, wiecie, umyłyśmy i nagle wchodzi babcia, taka na około siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt lat i ona, e, co robi? Ściąga swój kostium, pierze go, czy tam, wiecie, czyści, czy tam, e, pod tą wodą płucze i na golasa sobie stoi, wiecie, no myje się. E, my z córką na siebie. E, mówię, no już się umyłyśmy, chodź, pójdziemy się przebrać do niej i byłyśmy skrępowane po prostu, a ta pani nie, zupełnie nie. I do tego jeszcze mogę dodać, że na takich basenach krytych, wiecie, jak w zimie czasem my idziemy, to są baseny i są przebieralnie, tak? I te przebieralnie są, e, czasem połączone nawet dla kobiet i mężczyzn. I co oni robią? Przebierają się w tej przebieralni. To nic, że są te kabinki, gdzie możesz tam iść i sobie, prawda, się z-, przebrać. Oni przebierają się po prostu na tych ławeczkach, przy tych szafkach. Dla mnie to był taki szok, że, e, chowam moje rzeczy do szafki, patrzę, aha, pani na golasa, tutaj inna i hello, <laughs> o co chodzi, nie? Ja tego nie znam i trochę mi się to nie podoba, bo może ktoś inny nie ma ochoty patrzeć na takie gołe ciało, tak? I też nad morzem, oprócz tego, że jest mnóstwo plaż tutaj dla nudystów, to też zdarzają się sytuacje na takich zwykłych plażach, gdzie po kąpieli po prostu kobieta albo mężczyzna się przebierają w swoje jakieś tam suche ubranie, ściągają ten cały kostium, chowają i przez chwilę są na golasa, tak? To może zobaczyć co i jak. I, e, też widziałam Takiej normalnej plaży, po prostu facet weszedł na, na golasa, dorosły jeszcze z dziećmi był na golasa do wody i na golasa się kąpał, chociaż to była zwykła plaża. I mnie takie coś to oburza troszkę, bo są specjalne wyznaczone, to po prostu może robić oczywiście co chce, ale nie idzie na te miejsce wyznaczone. Tak. I taka historia. I w następnym, kolejnych filmach się pojawi następne pięć ciekawostek. I dziękuję Wam za oglądanie. Jak Wam się podobało, zaciekawiłam Was, to dajcie kciuka w górę. I zaglądajcie do moich innych kanałów i na bloga, który podam Wam w opisie link. Tak, żegnam Was, cześć!